Okej, moi drodzy zawodnicy, jak się grało? Tak jest, a co najwięcej radości sprawiło? Mecz czy rzuty karne? Były emocje, prawda? Tak jest, emocje były fajne, cieszymy się, że przybyliście dzisiaj na naszą drugą odsłonę Play Fair Play Kids. E, widzimy, że wszyscy zdrowi, e, były zacięte pojedynki, ale wracacie cało zadowoleni. Słuchajcie, najważniejsze, że pograliśmy, wyniki były super, ciekawe mecze były. E, my wam bardzo tutaj z naszej strony dziękujemy, za, że przyjechaliście i w czasie waszych wakacji e, jeszcze mogliśmy sobie zagrać fajne spotkania, pograć w piłeczkę. Jeszcze trenerzy mają dla was certyfikaty, certyfikaty, a po wszystkim dla was pizza, żeby energia wróciła na cały dzień. Zapraszam na środek. Zespół Mieszka Gniezno.
Dziękuję, piąteczka.
Piąteczka. Przyjechaliście daleko i ładnie zagraliście.
Właśnie. To jest to. Jak można gra.
Ale gra. Bramkarz też kopytko na karnych ma.
Tu trener?
Brawo.
Mecze. Panie, pani również.
Super. Też dla trenera też medal?
Dziękujemy bardzo, Mieszko Gniezno. Na środek zapraszam Lech Poznań Football Academy Skoki.
Piąteczka. Dziękuję.
Piątek, lewa nóżka, lewa nóżka.
Za szybko idzie.
Gratuluję.
Gratulacje.
Gratulacje.
Dziękujemy bardzo. L P naszej drugiej edycji Play Fair Play Kids L P F A Rogoźno. Zapraszam.
Gratuluję, piąteczka.
Krystian
Manchesteru to wie. Może nie Brian. O! Gratuluję.
No.
Gratuluję, piąteczka.
No i co ci tam powiesili na tej szyi? Medali. Dobrze. Super. Ekipa.
Jeden medal został. Dla mnie. Ej, ej, zło. Ej,
Bardzo chciałbym serdecznie wszystkim pogratulować rywalizacji. Także wspaniała gra, tutaj obserwowałem karne. Ja swego czasu jednego karnego nie trafiłem, jak graliśmy drużynę radnych i drużyną radnych i odpadliśmy, ale widzę, że lepiej strzelacie karne niż przewodniczący rady, także będzie, będą z was świetni piłkarze. Jeszcze raz gratuluję wspaniałej rywalizacji i zamykam drugi turniej Play Fair Play Kids.
To ostatnie pięć sekund.
Gratuluję.
Dziękujemy serdecznie.
trzy, dwa, jeden, koniec.
trzy, dwa, jeden. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, brawo zawodnicy.
I zapraszam na pizzę.
Zapraszamy na pociąg.
Kuba.
Pizza!
Koniec.
Pizza!
Jedziemy.